Dzień dobry, serdecznie witam na kanale Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. No jak zawsze u mnie wideo jest na spontanie, no bo ostatnio mam troszkę takich zajęć tutaj z tym domem, no ale to na razie nie będę też, mówię, zdradzał tajemnicy. Pogoda dzisiaj jest naprawdę superaśna, także może dzisiaj pojadę z rodziną na basen. Fryzurka poprawiona, wszystko elegancko. No dzisiaj nie będziemy gadać o celebrytach, nie będziemy gadać o kwadratowych zębach, nie będziemy gadać kto co sobie na twarz rzucił, jakie sobie rzęsy zrobił, tylko dzisiaj powiem Wam z serii Pitu Pitu, bo to będzie taki króciutki dzisiaj filmik, z mojego życia jakieś takie ciekawe historie. No to teraz Wam powiem taką ciekawą historię. No, zapytam się, kto z Was latał samolotem? No wiadomo, pasażerskim wszyscy, Antkiem trochę już latało osób, no awionetką na pewno też trochę osób już latało. No ale zapytam się, czy śmigłowcem. No na pewno śmigłowcem latały pewne osoby. Wiem, że Karinka latała śmigłowcem, no ale czy ktoś jeszcze latał śmigłowcem? No to jest bardzo ciekawe przeżycie. No i teraz sobie wyobraźcie, że ja miałem taką historię z lataniem śmigłowcem. No przeżyłem to przesympatycznie, przeżyłem to tak, aż tak bardzo, bardzo głęboko, więc powiem króciutko, jak to było i gdzie to miało miejsce. Kiedyś pracowałem dla takiego pana, który tutaj na naszych terenach ma dużo takich fajnych obiektów, obiektów zabytkowych. No, no jest to bardzo osoba majętna. No i stać go oczywiście na fryzjera, no ale do czego zmierzam? Miał swój własny śmigłowiec. No nie pamiętam nazwy tego śmigłowca, to był taki mały śmigłowiec, on miał uprawnienia pilota tego śmigłowca. No to był taki śmigłowiec czteroosobowy, to chyba nie wiem, czy to była Bella, tak to się nazywało, taki on miał trochę lat. Z prawej, z lewej strony drzwi, taki bardziej jajowaty, taki ciasny, mały, więc nieważne, chodziło o to, żeby tym śmigłowcem polatać. No i sobie wyobraźcie, że no, jak już wcześniej powiedziałem, ma takie obiekty u nas takie ciekawe na Dolnym Śląsku, no i pewnego dnia wylądował tym śmigłowcem przy jednym z tych obiektów, no i dogadałem się z tym facetem, że polecę sobie razem z nim tym śmigłowcem, oblecimy te wszystkie jego obiekty, które są, no i poleci również z nami ten jego fotograf, który będzie robił zdjęcia e, tych obiektów do specjalnie wydawanego folderu turystycznego. No byłem bardzo zadowolony, Micha szczęśliwa, więc sobie wyobraźcie, czułem się już jedną nogą na pokładzie. No dalej sytuacja wygląda następująco, że e, cztery miejsca były oczywiście, e, Jedno miejsce przy właścicielu już było zajęte, no zostały jeszcze dwa, czyli dla mnie i dla tego, tego fotografa. No, fotograf siedzi, oczywiście jeszcze silniki nie włączone, fotograf siedzi, potężny, ma taki, taką lufę w tym aparacie, taką chyba z pół metra. No i tak, patrzy tutaj, jak będzie robił zdjęcia, przechyla się w lewo, przechyla się w prawo. No i do właściciela mówi, nie, jednak musimy zrobić tak, że przylecimy ewentualnie, czy da radę na niskiej wysokości, czy możemy zdjąć drzwi, lewe, prawe, bo on będzie chciał się tutaj na pasach przypięty, będzie chciał się wychylać, robić piękne ujęcia. No oczywiście nie ma problemu. Drzwi żeśmy ściągnęli z, z tego śmigłowca. Jedne, później drugie. No i teraz sobie wyobraźcie taki punkt kulminacyjny tego mojego lotu. No drzwi oczywiście zostały. I trzymam te drzwi. Ten fotograf się przypiął elegancko, sprawdza lewo, prawo, pasuje, czyli lecimy. No i sobie wyobraźcie, w tym momencie właściciel do mnie mówi tak, no to niech pan teraz zostanie tutaj na tej ziemi, przypilnuje pan te drzwi, a ja z tym fotografem oblecę te obiekty, porobimy zdjęcia i za dziesięć piętnaście minut ja będę z powrotem lądował. No i wyobraźcie sobie, patrzę, startują, a ja sam do siebie mówię tak, no kur, już sobie polatałem. No i zostałem z tymi drzwiami, popatrzyłem, jak sobie polecieli do góry, polecieli w lewo, polecieli w prawo, no różne akrobacje takie, porobili fajne zdjęcia, przelecieli, wylądowali, pomogłem założyć ponownie te drzwi i on do mnie powiedział, że następnym razem na pewno polecę. No i minęło już od tego czasu około chyba dwunastu lat, no i cały czas szykuję się na ten lot śmigłowca. Także to taka króciutka dzisiaj seria pitu pitu, trzymajcie się, a ja uciekam na basen, bo jest super pogoda, biorę rodzinkę i śmigamy. Trzymajcie się, do następnego. Ja daję nogę. Cześć.